Witajcie! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam kilka paranormalnych historii nadesłanych przez widzów. Na wstępie jednak chciałabym jeszcze tylko wspomnieć o mojej książce, bo są jeszcze osoby, które nic o niej nie wiedzą lub pytają, gdzie ją mogą kupić. Link do niej zostawiam Wam w opisie. Pod koniec filmu na ekranie końcowym znajdziecie jeszcze filmik o książce. A teraz zaczynajmy. Historię od Wiktorii. Mojej mamie często przydarzały się w życiu dziwne i niepokojące sytuacje. Kiedyś, za czasów nastoletnich, wracała ze swoją kuzynką po zmierzchu do domu. Musiały przejść przez las, a następnie wyjść na totalne pustkowie, gdzie nikt nie mieszka. Gdy tam dotarły, dostrzegły mężczyznę jadącego na rowerze po przeciwnej stronie ulicy. Było ciemno, więc nie mogły zobaczyć jego twarzy. Mężczyzna miał na głowie bardzo dziwny kapelusz. Kiedy znalazł się bliżej nich, zszedł z roweru i przystanął, patrząc w ich kierunku. W tym momencie dziewczyny spojrzały na siebie i jednocześnie powiedziały „szatan”, a następnie rzuciły się do ucieczki. To było bardzo dziwne. Mama poczuła, że ten mężczyzna jest zły, a to, jak wraz z kuzynką wypowiedziały w tym samym czasie to samo słowo, było już zbyt dużym zbiegiem okoliczności. Kolejna historia dotyczy czasów, kiedy moi rodzice nie byli jeszcze małżeństwem, ale już ze sobą mieszkali. Pewnej nocy moja mama obudziła się i zobaczyła jakąś postać opierającą się o meblościankę. Obudziła mojego tatę, a ten ujrzał to samo. Dodam, że w mieszkaniu nie było nikogo oprócz nich samych. Bardzo się przestraszyli i schowali pod kołdrę. Po jakimś czasie zapewne poszli spać. Rano mama pokazała tacie zdjęcia mojego zmarłego dziadka, bo w nocy wydawało jej się, że to on był tą tajemniczą postacią. Mój tata zobaczył wtedy tę fotografię po raz pierwszy i od razu rozpoznał tego mężczyznę. Trzecia historia miała miejsce stosunkowo niedawno, bo wydarzyła się jakieś trzy lata temu. Moja mama zaczęła się nawracać i postanowiła odmawiać nowennę pompejańską. Jednak coś nie chciało, żeby zbliżyła się do Boga. W naszym domu zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Mama co chwilę słyszała jakieś niepokojące dźwięki, jakby skrobanie paznokciami po ścianie obok jej głowy. Mi również się to przytrafiało. Czasem słyszałam pukanie w ścianę, a czasem kroki. Często drzwi od pokojów same się otwierały, a nigdy wcześniej nie miało to miejsca. Dla mnie punktem kulminacyjnym była wizyta mamy u księdza egzorcysty. Poszła po pomoc, bo nękania stały się tak natrętne, że nie wiedzieliśmy już co robić. Zostałam wtedy sama w domu. Siedziałam w pokoju, gdy nagle usłyszałam, że ktoś idzie po schodach na górę.
Pomyślałam, że mama już wróciła, więc wyszłam zapytać, jak poszło. Nikogo jednak nie było. Zaczęłam się denerwować. Wzięłam telefon i zadzwoniłam do chłopaka, żeby do mnie przyjechał, gdyż nie chciałam być sama w domu. Moja druga połówka obiecała, że zaraz będzie. Próbowałam się uspokoić. Poszłam do łazienki się uczesać i włączyć głośną muzykę, żeby nie słyszeć już żadnych dziwnych dźwięków. Nagle mój telefon zaczął wariować. Muzyka sama się przełączała, a gdy odłożyłam szczotkę na duży blat obok umywalki i zaczęłam ogarniać telefon, szczotka spadła sama na ziemię. Wybiegłam z pokoju i czekałam na mojego chłopaka na zewnątrz. Nie mogłam już tego znieść, tak strasznie się bałam. Na szczęście wszystko się skończyło tego samego dnia. Wieczorem mama wróciła do domu i włączyłyśmy z polecenia księdza mszę oczyszczającą, która była akurat transmitowana na żywo. W pewnym momencie usłyszałyśmy huk na górze, w pokoju, gdzie wówczas spał mój trzymiesięczny brat. Szybko pobiegłyśmy na górę. Będąc w połowie schodów zobaczyłyśmy cień pod drzwiami, jakby ktoś chodził w pokoju brata. Zaczęłyśmy zbiegać z powrotem na dół, bo byłyśmy tak przestraszone, że nie wiedziałyśmy już, co robić. Po chwili jednak usłyszałyśmy płacz mojego brata. Znów pobiegłyśmy na górę. Okazało się, że nikogo nie było w pokoju, nic również nie leżało na ziemi. Po tym incydencie wszystko wróciło do normy. Nie działo się już kompletnie nic. Na szczęście. Historia od Julki. Cześć, mam na imię Julka i chciałabym podzielić się z wami moją historią. Pewnego grudniowego dnia moja mama miała nockę w pracy i wracała do domu o siódmej, więc zostaliśmy z tatą sami. Około trzeciej w nocy siedziałam na telefonie, bo mieliśmy wolno od szkoły. W końcu, trochę znudzona, postanowiłam położyć się spać. Od razu dodam, że wiele razy oglądałam filmiki o paranormalnej tematyce, prawie codziennie, bo się tym interesuję. I zawsze po takich filmikach czuję się obserwowana i boję się spać. Tym razem jednak było inaczej. Czułam się bardzo bezpiecznie i spokojnie, pomimo tego, że była trzecia w nocy, a jak wiadomo, trzecia w nocy to godzina duchów i demonów. Położyłam się odwrócona plecami do pokoju, a przodem do ściany. Postanowiłam przekręcić się na bok tak, że byłam przodem do pokoju. Znakomicie to wszystko pamiętam, bo dopiero przysypiałam. Gdy się przekręciłam, usłyszałam skrzypienie drzwi od mojego pokoju i czyjeś kroki w stronę łóżka.
Zamarłam. Nic nie mogłam zobaczyć, bo śpię z maską na oczach, taką do spania. Gdy to coś podeszło do mojego łóżka, usłyszałam jakieś zdanie wypowiedziane bardzo zdeformowanym głosem przy moim prawym uchu, po czym była chwila przerwy, podczas której słyszałam głośne sapanie. Po chwili to coś znowu do mnie przemówiło tym samym zdeformowanym głosem, ale tym razem udało mi się usłyszeć, co powiedziało. Było to tylko jedno słowo.
Śpi.
Gdy to coś przestało do mnie mówić, zaczęło bardzo głośno oddychać. Czułam jego oddech na moim uchu oraz ramieniu. Nie mogłam nic zrobić, ani nic powiedzieć, ani zawołać mojego tatę, ani się ruszyć. Jednak nie doświadczyłam paraliżu sennego. Myślę, że było to spowodowane strachem. Postanowiłam, że najlepiej będzie, jak zacznę się modlić w myślach. Odmawiałam wszystkie modlitwy, jakie tylko znałam. Po jakichś paru sekundach od tego, jak zaczęłam się modlić, to coś przestało mi głośno oddychać do ucha, ale nadal czułam jego obecność. Po jakichś trzydziestu minutach modlenia się bez przerwy w myślach, postanowiłam ściągnąć w końcu z oczu maskę. Nikogo już nie było. Pokój był w takim samym stanie jak wcześniej. Dodam jeszcze, że podczas modlenia się słyszałam dziwny dźwięk, jakby dwie kartki spadły za łóżko, ale jak to rano sprawdziłam, żadnej kartki tam nie było. Gdy już rozejrzałam się po pokoju i poczułam się w miarę bezpiecznie, postanowiłam pójść do taty spać. Mój pokój graniczy ścianą z pokojem rodziców. Podeszłam do niego i spytałam, czy mogę się u niego położyć, bo się boję. Oczywiście się zgodził. Nie pamiętam już dobrze, ale wydaje mi się, że gdy usypiałam, na korytarzu widziałam czarną postać, która się na nas patrzyła. Potem nic już się nie działo. Dodam jeszcze, że wiele razy zetknęłam się z jakimiś paranormalnymi zdarzeniami. Mimo tego nadal oglądam filmiki o strasznej tematyce. Na dziś to tyle paranormalnych historii. Zapraszam na moje pozostałe odcinki, mojego Instagrama oraz grupę Straszydła na Facebooku. Jeśli filmik Wam się podobał, to będzie mi miło, jeśli zostawicie łapkę w górę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.